Wiesz, ta koleżanka, którą znasz z kościoła, z pracy, albo ta, która mieszka na tej samej ulicy? Ta, która wysyła ci drobne sygnały, ale ty nie masz pojęcia, jak wyjść z friendzone'u, żeby nie zrobiło się niezręcznie? Słuchaj, widziałam świetnych facetów, którzy tkwili w tej pułapce latami. A prawda jest taka, że większość zawodzi nie przez brak charakteru czy kiepski wygląd. Przegrywają, bo nikt im nigdy nie wyjaśnił, jak tak naprawdę działa kobiece ciało, kiedy w grę wchodzi pożądanie. Jestem Sally, ekspertka od kobiecej psychologii. I dzisiaj zdradzę Ci trzy biologiczne wyzwalacze, które zalewają jej mózg hormonami podniecenia. Trzeci jest tak potężny, że działa nawet wtedy, gdy w ogóle jej nie dotykasz. Zanim zaczniemy, musisz coś zrozumieć. Mężczyźni i kobiety różnią się biologicznie, jeśli chodzi o pożądanie. I ta różnica jest kluczem do wszystkiego. Wy, mężczyźni, macie od 10 do 20 razy więcej testosteronu niż my. To oznacza, że wasz mózg zapala się jak ognisko pod wpływem bodźców wizualnych. Widzisz atrakcyjną kobietę i gotowe. Obwód jest zamknięty. Ale u kobiet? Historia jest zupełnie inna. My działamy głównie w oparciu o hormon zwany oksytocyną. Oksytocyna to hormon połączenia, więzi emocjonalnej. To ten sam hormon, który zalewa ciało matki, gdy karmi niemowlę, tworząc tę głęboką, instynktowną więź. Pamiętaj, kiedy kobieta jest dotykana w strategiczny sposób, zwłaszcza w miejscach bogatych w zakończenia nerwowe, jej ciało zostaje zalane oksytocyną. I tutaj kryje się sekret, o którym wie niewielu facetów. Kiedy poziom oksytocyny rośnie, jej testosteron również gwałtownie skacze. Dokładnie tak jak u ciebie. A kiedy testosteron u kobiety jest wysoki? Staje się podniecona. Chce bliskości fizycznej. Jej gadzi mózg przejmuje kontrolę. Nieważne ile masz lat, nieważne jak wyglądasz. To automatyczna, chemiczna, niekontrolowana reakcja. Teraz powiedz mi jedno. Miałeś kiedyś tak, że koleżanka dotknęła cię w ramię albo w dłoń i nagle poczułeś się, jakby przez twoje ciało przeszedł piorun? Zacząłeś ją widzieć zupełnie inaczej. Dostałeś gęsiej skórki. Może nawet nagle poczułeś podniecenie. No więc właśnie. U kobiet ten efekt jest 10 razy silniejszy. 10 razy. Dobrze wymierzony dotyk, który dla każdego postronnego wygląda na niewinny, może w kilka sekund zmienić cię z fajnego kumpla w kogoś, kim ona jest zainteresowana seksualnie.
I tu wchodzi pierwszy wyzwalacz. Dotyk przypadkowy. Większość facetów trzyma ręce w kieszeniach albo skrzyżowane na piersi podczas rozmowy. I kiedy w końcu próbują dotknąć dziewczyny, ręka musi pokonać ogromny dystans. To staje się oczywiste. Wygląda na wymuszone. Robi się dziwnie. Ale kiedy naturalnie gestykulujesz podczas mówienia, tak jak robią to Włosi, twoje ręce są już w ruchu. I wtedy dotknięcie jej ramienia czy barku staje się czymś całkowicie naturalnym. To tylko kilka centymetrów odległości. Mówisz coś w stylu: o rany, Sara, widziałaś, co się wczoraj stało? I mówiąc to, wyciągasz rękę i lekko dotykasz jej przedramienia. 2 sekundy. Tylko tyle potrzebujesz, żeby uruchomić tę kaskadę oksytocyny w jej układzie nerwowym. Może nawet udawać, że tego nie zauważyła. Ale uwierz mi, jej ciało zarejestrowało to idealnie. Ona jest w pełni świadoma, że została pobudzona. Jeśli te treści mają dla ciebie sens, zostaw lajka tutaj na dole. To pomaga mi dostarczać ci więcej takiej wiedzy. Teraz przejdźmy do drugiego wyzwalacza. Inspekcja biżuterii albo skóry. Jeśli ma na sobie naszyjnik, możesz po prostu wyciągnąć rękę i go dotknąć. Piękny ten naszyjnik. Ma jakieś specjalne znaczenie? Robiąc to, twoje palce lekko ocierają się o jej szyję. To nadwrażliwy obszar pełen zakończeń nerwowych. Jeśli nosi bransoletkę, robisz to samo. Gdzie kupiłaś tę bransoletkę? Jest śliczna. I trzymasz jej nadgarstek przez 3-4 sekundy, udając, że go oglądasz. A jeśli nie nosi biżuterii, robisz inspekcję skóry. Jessica, nie rozumiem. Dlaczego twoja skóra jest tak opalona? I kładziesz swoje przedramię obok jej, porównując odcienie. Tworzysz uzasadniony powód, by dotknąć wrażliwych miejsc na jej ciele. Albo robisz porównanie dłoni. Daj mi zobaczyć twoją rękę na sekundę. Kiedy ją wyciąga, chwytasz ją i porównujesz rozmiary. Wow! Twoje dłonie są takie małe w porównaniu do moich. I zostajesz tak, trzymając jej dłoń przez 5, 6, a nawet 10 sekund. Dłuższy dotyk, ale z uzasadnieniem, które brzmi całkowicie niewinnie. To właśnie o tej głębi opowiadam w moim pełnym poradniku Sekrety atrakcyjności. Wyjawiam tam 23 psychologiczne wyzwalacze, które naturalnie i z szacunkiem aktywują kobiece pożądanie. Link znajdziesz w opisie. Ale teraz uważaj. Bo to, co ci zaraz powiem, odróżnia zwykłych facetów od tych magnetycznych. Trzeci wyzwalacz nie wymaga żadnego dotyku fizycznego. To coś, co nazywam zseksualizowanym spojrzeniem. Większość mężczyzn patrzy kobiecie w twarz w sposób nijaki. Albo próbują utrzymać kontakt wzrokowy, ale jest on przyjacielski, platoniczny, bez żadnego ładunku emocjonalnego. I dlatego ona czuje tylko przyjaźń.
Ale kiedy chcesz stworzyć napięcie seksualne, wybierasz jedną z jej źrenic i skupiasz na niej wzrok. I kiedy ona mówi, wyobrażasz sobie, jak przyciągasz ją blisko i całujesz w usta. Wyobrażasz ją sobie bez ubrań. Wyobrażasz sobie seks z nią. Wiem, że to brzmi odważnie, ale to celowe. Bo kiedy to robisz, twoje źrenice mimowolnie się rozszerzają. Tempo twojej mowy naturalnie zwalnia. Zaczynasz robić dłuższe pauzy między zdaniami. Twój głos staje się niższy, bardziej seksowny. Zamiast powiedzieć: hej Jessica, odrobiłaś wczorajsze zadanie? Mówisz: hej Jessica, no więc zrobiłaś to zadanie z wczoraj? Ona to poczuje. Kobiety są mistrzyniami w czytaniu mowy ciała. Wyłapie to spojrzenie tygrysa, tę surową energię seksualną, którą promieniujesz. I jej ciało odpowie na tej samej częstotliwości. Bo emocje są zaraźliwe. Jeśli ukrywasz swoją seksualność, ona poczuje tylko przyjaźń. Ale jeśli pozwolisz, by twoje pożądanie było przejrzyste, w sposób wyważony i pełen szacunku, ona zacznie czuć to samo. Podsumowując, aby podniecić swoją koleżankę w mniej niż 4 minuty, musisz aktywować naturalną reakcję hormonalną jej organizmu. Po pierwsze, gestykuluj podczas rozmowy, aby tworzyć przypadkowe dotknięcia na jej ramieniu, barku czy dłoni. Po drugie, znajdź sensowne powody, by dotykać wrażliwych miejsc, jak oglądanie biżuterii, porównywanie odcieni skóry czy wielkości dłoni. I po trzecie, używaj zseksualizowanego spojrzenia, wyobrażając sobie pocałunek, zwalniając tempo mówienia i pozwalając, by twoje pożądanie zostało poczute. Kiedy opanujesz te trzy wyzwalacze, zalejesz jej system oksytocyną i testosteronem. I wtedy dzieje się magia. Wypróbuj to następnym razem, gdy będziesz z tą wyjątkową koleżanką. Zobacz, jak rozszerzają się jej źrenice, jak zmienia się jej mowa ciała, jak zaczyna się do ciebie przysuwać. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić następnej lekcji. I daj mi znać w komentarzach. Udało ci się kiedyś zmienić relację z koleżanką w coś więcej? Jaka strategia zadziałała? Czytam każdy komentarz. Dzięki za oglądanie. Teraz masz przewagę, której nie ma 99% facetów. Używaj jej z głową.